Kogoś piecze dupa i zostałem wyklęty. Takie rzeczy się, słuchajcie, dzieją. I to w internetach, na szczęście, nie w Wąchocku, bo jakby się takie rzeczy w Wąchocku działo, to źle by było, słuchajcie. Jest taka organizacja jakaś, skądś się wzięła, nie wiadomo skąd, Klaster Organizacji Pszczelarskich. No i słuchajcie, takie pismo wyszło w styczniu. Ja nie wiem, dlaczego to w ogóle przegapiłem. Być może po prostu się nie interesuję takimi rzeczami. Ale wyszło pismo i teraz nasza wspólna znajoma, która tutaj też na TikToku kręci filmy o pszczołach, podesłała mi linka, słuchajcie, i patrzcie na to. Już wam pokazuję. O, cyk. <laughs> Co tu mamy napisane? Tam jest takie pismo, kilka stron, różne rzeczy, ale patrzcie tutaj. Ponadto klaster organizacji pszczelarskich wzywa do zdecydowanego działania wobec mediów i samozwańczych rycerzy pszczelarstwa, takich jak beekeeper.pl, Pszczelarz z Wąchocka, pierwszy, jeden spożywczy, Mr. Polbi Poland czy pszczelarz Jonasz, których aktywność szkodzi wizerunkowi i dorobkowi polskiego pszczelarstwa. Jednocześnie na drugiej stronie stoi Łukasz Waryja z Pszczelara czy Pasieka Marcyś. No i słuchajcie, jak widzicie, zostałem wyklęty. Szkodzę pszczelarstwu. To, że promuję pszczoły, to, że rozmawiam o pszczołach, to szkodzi. I tam jeszcze jest więcej, słuchajcie. Samozwańczy eksperci wykorzystują platformy internetowe do szerzenia sensacyjnych treści, które nie mają poparcia w faktach, a ich celem jest jedynie zdobycie wyświetleń i zysków. Ich narracja wprowadza w błąd, deprecjonując ciężką pracę polskich pszczelarzy oraz ich osiągnięcia na rynku krajowym i międzynarodowym. Działania osób takich jak beekeeper.pl, Pszczelarz z Wąchocka, Jeden Spożywczy, Mr. Polbi czy Pszczelarz Jonasz są nieodpowiedzialne i szkodliwe. Brak wiedzy, publikowanie fałszywych informacji i promowanie niebezpiecznych praktyk wpływają negatywnie na kondycję pasiek oraz wprowadzają chaos w środowisku pszczelarskim. Słuchajcie, takie rzeczy, o takie rzeczy się nas tutaj oskarża. I ja wam powiem tak, jeżeli chodzi o Jonasza, to ja się tutaj zgodzę. On pewne rzeczy robi tak jakby pod publiczkę, pod wyświetlenia. Zresztą wystarczy zobaczyć, ile on ma wyświetleń na YouTubie, tak? I ja z nim miałem spięcie. W pewnych jakby rzeczach się nie zgadzamy z nim i mieliśmy tam taką dyskusję w komentarzach, tak? Wyjaśniliśmy sobie i tak dalej, nie? Beekeeper.pl, czyli Sebastian Sztandera, no ja nie wiem, jak można było go na tej liście umieścić w ogóle, że szkodzi pszczelarstwu, skoro on właśnie w ostatnich czasach odkrył kilka różnych wałów, które firmy robiły, no i dzięki niemu, dzięki tym filmom, dzięki temu, co się wydarzy po tych filmach, właśnie pszczelarstwo ma szansę być lepsze. No ja szkodzę brakiem informacji, fałszywymi informacjami, no nie wiem. Jest to dla mnie strasznie dziwne, bo prowadzę kanał o pszczołach, opowiadam o pszczołach, pokazuję ciężką pracę pszczelarzy, a nie tak jak tam było, że deprecjonujemy, bo ja pokazuję właśnie, jak praca pszczelarza jest ciężka i często o tym mówię, a wszystkie informacje, którymi się dzielę, mają poparcie jakby w książkach, tak? To już nieraz nawet na TikToku było, że tam, a tu nie tak powiedziałeś, tu nie tak, zawsze wyjmuję książkę, pokazuję, tu jest napisane, nie? No a słuchajcie, jeden spożywczy i Mr. Polbi to są importerzy miodu, także nie wiem, co oni w ogóle robią z nami jakby tutaj w kajaku.